Znowu to, znowu to, dziś o szesnastej, ciemna noc po, godzina parzystej. Dziwnie, że w tym roku jednak mamy śnieg. Jest tego tyle, jak na twarzy koleżek pięk. Tak chodzę w luzie i myślę, że na ciepło. Przypominam sobie słowa mamy, a aż no się ciepło. Jak to dzieciaków i siedemnastolatków, nagle są Ukraińcy, nie się na rataku. Potem biją ich kanki, wielkie Polaki. Ja ich mijam z daleka, proszę na ziemię, tabletka, zeptuję leka. Przez fobię. Chwila, komu ja to mówię? Tobie? To ta jedna noc w środku grudnia, jedyna noc pełna śniegu, błota. Ta jedna noc cicha i krwawa, kochana noc, zimowy morderca. Tak sobie jeszcze idę i patrzę dookoła, widzę zabitego kota, chyba rozjechany z koła. Tego mijam, zanim widzę chłopa z maską, nic nie robi, ale wydaje się, jakby miał pobić laską. Tak się gapi na mnie, kiedy ja idę spokojnie. Widzę, że na letetkę, witam się hojnie. Idę, idę, idę. To kolejną chwilę. Zanim widzę za graffiti, za na nowe dnie. Takie nasze miasto mogło być zrobione, lecz znowu się psuje i chyba nie wyrobione. Boję się, że się przewali. Chwila, a co to za uczucie? Bo, bo by być w nocy bezpieczny i nie może ukucie, musisz być stoicki, być jak gdyby grasz pokera w kasynie, wyrwać do tego rolera i jeszcze mama o rapie nie chodzi finalnie.
To ta jedna noc w środku grudnia, jedyna noc pełna śniegu, błota. To jedna noc cicha i krwawa, kochana noc, zimowy morderca.
Lecz jak latuje mentalnie, znowu krew wszędzie. Powieszeni ludzie, martwe rzeki, oraz w jednym jedzie. Czytam, czemu ma, mam wyrobać taka dromana? Gdzie ludzka jest armada, kiedy kochana? Gdzie Trumpa żona jest przez ludzi kopana? Gdzie jest szaro buro, historia kolorowana? Pytanie kryją się na myśl jak żyletka skórę. Takie jak, czemu nie czuję głodu? Czy to jest jakiś historii epilog czy prolog? Nie wiem. To wszystko zaczyna wariować. Nie chce mi się gadać. Myśli latują. Aj tam, zobaczycie resztę, gdy przejdę przez ten portal.
To ta jedna noc w środku grudnia, jedyna noc pełna śniegu, błota. To jedna noc cicha i krwawa, kochana noc, zimowy morderca.
To ta jedna noc w środku grudnia, jedyna noc pełna śniegu, błota. To jedna noc cicha i krwawa, kochana noc, zimowy morderca. To ta jedna noc w środku grudnia, jedyna noc pełna śniegu, błota. To jedna noc cicha i krwawa, kochana noc, zimowy morderca.